Aleksander Jurewicz, poeta, prozaik, autor felietonów i recenzji. Urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w Lidzie, obecnie Białoruś, repatriowany do Polski w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Ukończył liceum ogólnokształcące w Połczynie-Zdroju. Studiował polonistykę na Uniwersytecie Gdańskim. Przez wiele lat pracował w Wojewódzkiej i Miejskiej Bibliotece Publicznej w Gdańsku. Mieszka we Wrzeszczu. Należał do licznego i aktywnie działającego w Gdańsku w latach siedemdziesiątych środowiska młodych poetów i pisarzy. Zadebiutował w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku arkuszem poetyckim Sen, który na pewno nie był miłością. Pierwszą książkę, zbiór wierszy, po drugiej stronie, wydało wydawnictwo morskie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Jego wiersze ukazywały się regularnie w czasopismach Nowy Wyraz, Literaria, Student, Nowy Medyk, Litery, Tygodnik Morski, Dziennik Bałtycki, Punkt. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku podpisał rezolucję Koła Młodych przy oddziale gdańskim Związku Literatów Polskich popierającą dwadzieścia jeden postulatów Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego w Stoczni Gdańskiej. Po wprowadzeniu stanu wojennego publikował głównie w prasie podziemnej i katolickiej Podpunkt, Puls, Arka, Gwiazda Morza, a także w czasopiśmie Pomerania. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty był przełomowy dla twórczości Aleksandra Jurewicza. Jego powieść poetycka Lida zdobyła ogólnopolską popularność i otrzymała nagrodę Czesława Miłosza. Podczas jednej z wizyt we Francji spotkał się w Maisons-Laffitte z Jerzym Giedroyciem, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drukował w Kulturze obszerne fragmenty Lidy. Uważany za jednego z czołowych reprezentantów nurtu tak zwanej literatury kresowej. Jego wiersze i fragmenty powieści ukazywały się w zagranicznych periodykach literackich i antologiach literatury polskiej. Były tłumaczone głównie na język niemiecki, a także na angielski, rosyjski, białoruski i litewski. Oprócz Lidy jest autorem kilku innych powieści. W środku nocy, Pan Bóg nie słyszy głuchych, Prawdziwa ballada o miłości, Dzień przed końcem świata oraz tomików poetyckich Nie strzelajcie do Beatlesów, Jak gołębie gnane burzą, Dopóki jeszcze. Laureat wielu nagród, w tym Nagrody Pro Libro Legendo, Sztorm Roku, Pomorskiej Nagrody Artystycznej, Nagrody Prezydenta Miasta Gdańska.